Gdzie jest ten typek? On jest na dole? Nie, on jest tutaj. A nie, to ty, to <laughs> zastrzeliłem ci. O nie, gościu, gościu z kluczem prawie mnie zabił. Ej, ten klucz chyba najwięcej mi zadał. Weź zaczekaj, muszę się ten uleczyć lekko. Dobra. Idziemy do auta.
<laughs>
Weź zaczekaj, bronimy się tutaj, bronimy się tutaj, patrz.
Okay, can I confirm that you've found him? And he's still alive?
Bo do mnie za zadzwoniła. Nie wybuchaj, Barczak, nie wybuchaj.
Thank God. Get him back here as soon as you can. We'll prepare a sedative.
Jeśli teraz ten ogień zabije tego częga, to wow. Mam nadzieję, że tak się nie stanie. Kuźwa, ile ognia!
No i tak się stanie.
Barczak, coś ty kurwa zrobił? No patrz, teraz on po... nie, on zdechnie. Wow, Barczak! Nie używaj wybuchów, kuźwa. On teraz zdechnie. No nie, no nie mogę z tobą. Ja pierdolę, to za debil. Coś ty zrobił.
Strzeliłem w butlę z gazem.
Po co? Wow.